Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, żoły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoneczku. Ona jedna tam została, przepióreczka moja mała, a ja tutaj po tej stronie dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, żoły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, żoły. Dzwoń, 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 dzwoneczku. Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie, przy małej butelczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, żoły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoneczku. Żal, żal, żal. Było. Czyste, kryształowe gałązki stoją na fortepianie, kojąc smutek i żal. Ja jedną w życiu ja znałem, param, pam, pam. Ja za niej korystą się mnie i chryzantemy złociste, w kryształowym wazonie stoją na fortepianie, kojąc smutek i żal. A ona ze mnie się śmiała, param, pam, pam, i z ubowcami szalała, param, pam, pam. Co w moim sercu się działo, param, pam, pam. Wie tylko partia i rząd, chryzantemy złociste w kryształowym wazonie stoją na fortepianie, kojąc smutek i żal. Ja już w miłości nie wierzę, param, pam, pam, bo miłość to takie zwierzę, param, pam, pam. Miłość ci wszystko zabierze, param, pam, pam. Zostawi dziecko i chryzantemy złociste w kryształowym wazonie Stoją na fortepianie, goją smutek i żal. Nic mnie dzisiaj nie cieszy, już skończyły się sny. Co mą duszę uleczy, z oczu łzy. Chryzantemy złociste, uśmiechnijcie się do mnie. Może wśród waszych wspomnień zniknie smutek i żal.
Już nie nagrywaj tego.
Tej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. La, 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 la. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Ura, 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 Czapajew герой, za Rodinu, za Stalinu, na boj, na boj, na boj.
I chuj! Była gimnazjistką i
Когда я был мальчишкой, отец był kapitan, сестрица гимназистка, a ja był chuligan. Сестрица гимназистка, a ja był chuligan. Ja mać swoją zarezał, отца ja zastrzelił, сестрицу гимназисту головою утопил. Сестрицу гимназисту головою утопил. И музычка играет, меня за мой еврей, меня за хулиганство на каторгу везут, меня за хулиганство.
Oh, s'il vous plaît, monsieur.
Nie wiecie, że Ja znam katolików. Jacku,
Za dużo, za dużo wyskakuje. Jacka, Jacka, Jacka jak najwięcej.
jak za dawnych lat, Dam ci za to róży
Tylko Jacka, wiesz? <laughs>
Zdrowie, panie Jacku.
Raz
Jacek, może co jednego takiego.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat,
A mało, mało, mało.
Niechaj żyje nam.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie.
No dać się napić.
Choć niedawno żeśmy się spotkali, a już pożegnania nadszedł czas. Tyle żeśmy sobą przeżywali.
Nie wiadomo, o co z tym babą chodzi, nie?
No, on rozumie.
Rozumiem.
On rozumie, o co babą.
Ty!
Siedź, cholero.
Czy możesz
To Leszkowi gdzie? Leszek.
O, Leszkowi! A gdzie jest jego ten?
Mój jest tu.
Daj męża
Ten?
Słuchajcie, dajcie jednak wyżej, Jadziu! Jagoda!
Oczy czarne
Teraz w dół, na nogi.
To co, wypijemy po kielonku.
Chyba tak, proszę Państwa. Tak. Odpowiedni napój, proszę Państwa. Nie, ale proszę uważać, naprawdę.
Tak jest, cicho.
Tak, więc to jest soczek. O, tu jest napisane.
No proszę, zbliżę.
To chyba Albi nawet pisał.
Lipiec. Lipiec jest napisane, 86 rok. Albin, ty pisałeś, stary?
<laughs> Albi pisał.
O tak, sok malinowy z 86 roku. Otóż, tu mamy karafeczkę, proszę Państwa. Wlewamy ją do połowy tym soczkiem.
Aha.
Uwaga, uwaga, leję.
Jako antidotum, proszę Państwa, spirytus czysty.
Alright. Shut up.
Bo ciotka nie mogła otworzyć butelki.
Spirytus. Trzy wykrzykniki.
O, już się nalało do połowy. Dobra, w porządku. Tak, soczek malinowy się nalał. Teraz, co jest najważniejsze dla nas, proszę Państwa, spirytus! O! O!
O!
To jest ważne, spirytus!
Uuu.
Uuu, właśnie! Czysty zresztą. Czysty zresztą. Spirytus z trzema wykrzyknikami. Nie wiem, czy to widać na tych kamerach.
<laughs> Widać, widać, pięknie.
Widać. Wspaniale. No, to wlewamy do tego soczku spirytus. Trzymam palec, uwaga. Ból, ból. O. Leje się. Ach, jak wspaniale się leje. Proszę Państwa, wspaniale się leje spirytus czysty do soczku malinowego. Tak.
Ty się nie wygłupiaj, bo to...
No. No. Może nalałem troszkę więcej tego spirytusu niż soczku, ale nieważne. O, tu zostało jeszcze trochę. Tak. Teraz, proszę Państwa, następny krok polega na tym. Gdzie jest korek, Baśka?
Trzeba to zamieszać.
Gdzie jest korek? Korek, o, właśnie.
Gdzie tu jest, tu jest.
Następny krok, nie korek, polega na zamieszaniu. O, mieszam, miącham, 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 proszę Państwa, o.
Aż to będzie świetne wideo.
Miącham. O. Chyba się wymiąchało. Alright. Sprawdzam pod światło. Kolor jest mniej więcej jednorodny.
Z pianą.
Ale ostatni krok polega na sprawdzeniu. Nalewam sobie do kieliszeczka.
Uuu.
No jak teraz łykniesz, to nie wiem, czy się ma...
No i sprawdzam.
Dobrze?
No. Mordę.
No. Uważam, że może być. Uważam, że może być.
A może próbę zrobimy?
Więc właśnie.